Wędrowali przez dni wiele, aż znaleźli krainę.
Czy wiedzieli Państwo, że na Dolnym Śląsku odnaleziono najstarszą pieśń w polskim obszarze kulturowym? Przedstawiana jest ona wraz z tradycyjnym tańcem korowodowym.
Jest to pieśń, którą zwyczajowo we wtorek przed Środą Popielcową śpiewało się, tańcząc taniec korowodowy wokół mężczyzny przebranego za jelenia. To jest grubo z czasów przedchrześcijańskich znalezisko nasze.
Aby zobaczyć taniec Jelinia, trzeba pojechać do Zbylutowa i spotkać się z góralkami czadeckimi, które od trzydziestu pięciu lat tworzą Góralski Teatr Pieśni Dunawiec i dbają o tradycję oraz kulturę swoich ojców.
Nie powinniśmy zatracić swoich korzeni. Przecież to jest główny pień, od którego wszystko wyrasta.
Swojej tożsamości, tak.
I dopiero wszyscy wiedzą skąd, co, jak.
Zespół Dunawiec w repertuarze ma ponad sto sześćdziesiąt pieśni, które przekazywane były z pokolenia na pokolenie w formie ustnej.
Było wyśpiewane, całe historie były wyśpiewane w tych pieśniach.
Tak, tak, tak. O tym, no.
Miłosne, przede wszystkim miłosne, sieroce, yy, wojackie.
Sieroce. Sieroce. Nie zabierali.
Góralki czadeckie wyróżniają się wśród innych górali także strojem. Wyszyte koralikami kwiatowe wzory na koszuli, plisowane spódnice, zapaski i fortuch także w kwiaty.
Następnie Jordan. To jest, do tego Jordana jest przyszyty jeszcze piesek tak zwany. I później na, na tym była mesz, maszka. O takie to.
Ale my powróćmy do tańca Jelinia zwiastującego nadejście wiosny.
Na poły, na poły dom połowiczkę, płótno zrobi gno.
A po nim warto spróbować także pampusze, które specjalnie na tę okazję pieczone są przez góralki czadeckie. Zespół Dunawiec kilkukrotnie zdobywał najwyższe nagrody na festiwalu Baszta w Kazimierzu Dolnym.